L.
L.
L. L, L, L. L, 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 L.
Dzień dobry, moi drodzy. Pamiętajcie, czytanie jest czymś, co nas uratuje.
Way of being. I see fire
Ja, główna stylistka jednego z największych magazynów na rynku światowym, Karolina Limbach. Ja w ogóle mam duży talent do imion, nazwisk. Mieliśmy gościa, który się nazywał Tobiasz, ale w pewnym momencie mi się coś przedstawiło, że jest Tomek, ale później stwierdziłem, że chyba nie Tomek, więc został Tomiaszem.
Michał, w ogóle się nie przejmuj, daj spokój. Tomiasz,
Tomiaszem, tak, Tomiaszem.
Never rushing. Good energy is everywhere.
Jako że bardzo lubię francuski, to wytłumaczę Wam, o co chodzi w słowie elle. Elle po francusku znaczy ona. Ja wiem to od dawna, od jakichś 2 minut, dlatego podzieliłam się tym z Wami.
Dynamic, it's magic, like dynamite. No limits, we're living fire in the night like dynamite.
Cześć, jesteśmy właśnie na planie Top Model. Będziemy za chwilę robić sesję zdjęciową, sesję trendów. Przygotowałam dla każdego z bohaterów inny trend. Wszystko z pokazów najlepszych projektantów. No, czekam właśnie na tę ekipę, chciałabym ich sprawdzić, jak sobie dadzą radę na sesji zdjęciowej.
Dynamite, dynamite, feeling it, loving that. Dynamite, dynamite, with no cover, taking over. Dynamite, dynamite, feeling it, loving that. Dynamite, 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 dynamite.
Możecie być sobą. Daj trochę życia. Nie bądź poprawna. Bądź wariatką. Nawet jeżeli tego nie weźmiemy, wyginaj się, rozkładaj się, żyj. Żyj na tym zdjęciu.
Nothing can stop us when we're rising. We keep elevating now.
Chociaż może na leżąco by było fajnie, bym nogę podniosła.
Ada, nie pytaj się. To już nie jest ten moment.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz z tym.
Dostałaś pracę i masz ją wykonywać. I albo cię zwolnimy, albo cię nie zwolnimy.
Leaving ground and reaching higher levels. This is our golden time. Dynamic, it's magic.
Być może się stresujesz, ale wyluzuj ciało, bo na razie mamy człowieka z plastikowymi kończynami.
Tak. Możesz sobie, wiesz, wszystkim tak, nawet nie tylko ręką, tylko tak wszystkim tam potrząsnąć, żeby to wyluzować.
Like dynamite. No limits, we're living higher in the night like dynamite.
Poczucie skrępowania po stronie produkcyjnej, to w życiu to się nie sprawdzi, bo cię nikt nie zabukuje i nikt cię nie zatrudni. Wiem, że te problemy są ze względu na to, że nie dosłyszysz.
Dynamite, dynamite, Feeling it, loving that.
Nie no, super.
Co myślisz, jak zapięła cię? Dobrze?
<laughs> Dobrze mi zapięła, naprawdę jest dobrą bardzo zapinaczką takich butów. Świetnie.
Poluzować ci, czy ten zapiąć mocniej?
Dziękuję.
Dziękuję.
Dynamite, dynamite, with no cover, taking over.
Typowo wyszłam na złośliwą stylistkę z tymi platformami w basenie.
Dynamite, dynamite, feeling it, loving that. Dynamite, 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 dynamite.